Pierwszy miesiąc dwa tysiące dwudziestego pierwszego już prawie za nami. Z tego względu zapraszam Was na styczniowych ulubieńców. Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Aż ciężko mi uwierzyć, że już kończymy styczeń. Naprawdę ten czas tak szybko leci, że... Ulubieńców zaczniemy sobie od pielęgnacji, ponieważ w tym miesiącu bardzo mocno polubiłam się z tonikiem. I nie żebym wcześniej nie wiedziała o istnieniu tonika, to nie. Natomiast byłam przez długi czas sceptycznie nastawiona do tego rodzaju produktu. Zazwyczaj nie widziałam żadnego efektu, ale już wiem dlaczego. <laughs> Jeśli oglądaliście odcinek o Glowy Skin, to mówiłam Wam tam o tym, żeby nakładać kilka warstw toniku. I to właśnie jakby technika nakładania tego rodzaju kosmetyków jest moim styczniowym ulubieńcem. Pokazywałam Wam wtedy również, że e, tonik przelewam do butelki z atomizerem. Ja osobiście wolę tonik rozpylać sobie na twarz. Mogłabym nakładać go również dłońmi. Z racji tego, że ja nie używam wacików, to jednak taka opcja jest dużo szybsza i jest fajnie. Ja lubię w ogóle, lubię wszystko, co jest takie jak ta mgiełka na twarzy, są takie strasznie odświeżające. W ogóle po prostu odczuwam bardzo dużą <laughs> przyjemność z tej formy aplikacji, dlatego właśnie tak robię. Tonik, który obecnie używam, jest to tonik nawilżająco-odświeżający z Shaidir. Gorąco polecam, zobaczcie w ogóle jaka wielka butelka, szklana swoją drogą. Shaidir, dobrze Wam znany, bo powtarzam o nim wszędzie. Polska marka, naturalna, wegańska. Mają bardzo fajne opakowania, takie, które są przyjazne dla środowiska, tak więc... Um, I love it. Na drugim miejscu znajdują się brwi i tutaj mam dla Was zabieg oraz dwa produkty, które po prostu zawładnęły moimi brwiami w styczniu. Zabieg to oczywiście laminacja. W końcu poddałam się temu zabiegowi i jestem zakochana. Brwi zrobiła mi Ewa Chodak. Dziękuję Ci kochana, brwi są cudowne. Bardzo się cieszę, że mogłyśmy się spotkać. Ewa robiła sobie taką objazdówkę po Polsce i była właśnie w Poznaniu, tak więc ja napisałam, że koniecznie wbijam i koniecznie jakieś winko czy coś. No i tak właśnie to się potoczyło. W każdym razie ten zabieg jest naprawdę fantastyczny. Brwi są łatwiejsze do ogarnięcia. Ja mam taki rodzaj włosków na brwiach, że to tak ogólnie z nimi bardzo ciężko. Tylko klej do peruk był w stanie utrzymać je przez kilka godzin. Żadne żele, nawet te najmocniejsze, nie dawały rady. Po laminacji natomiast to się zmieniło. Teraz praktycznie każdy żel, który posiadam w swojej kolekcji, daje radę utrzymać mi brwi przez cały dzień, tak więc ja się mega cieszę, bo w końcu mogę je zużyć, bo ja wcześniej nie zużywałam żeli, bo one jakby nie sprawdzały się u mnie. Kolejne produkty są już do wypełniania brwi i najpierw porozmawiamy sobie o paletce z Benefitu. E, ogólnie opakowania z Benefitu to jest po prostu sztuka dla sztuki, bardzo mi się osobiście podobają i dostałam taką właśnie paletkę, chyba jeszcze pod koniec zeszłego roku. I jest to paletka, która ma tutaj trzy cienie i jakby trzy woski, tak bym to bardziej nazwała, jeden bezbarwny i dwa też kolorowe. Uwielbiam ten produkt, bo on jakby wszystkie kolory i odcienie idealnie pasują do moich brwi. Mam też paletkę z Afektu i ona jest super, ale mam wrażenie, że te brązy są dla mnie ciut za chłodne, natomiast w tej paletce wszystkie te cienie, no jakby była stworzona dla mnie ogólnie, nie? Nie używam tylko tego najciemniejszego, ale wszystkie te trzy jak najbardziej i tutaj też e, nie używałam jeszcze tylko tego środkowego, ale i ten jaśniejszy brąz i bezbarwny wosk używałam, jestem zachwycona, bardzo mi się podoba, że to wszystko jest w jednym opakowaniu i e, jeśli chcę mieć takie naturalne brwi zrobione bardzo szybko i w sumie trochę od niechcenia, bo za bardzo nie trzeba się zastanawiać w trakcie użytkowania tego produktu, no to sięgam właśnie za to. Jeśli natomiast chcę mieć bardziej zarysowane brwi, troszkę mocniejsze, może dla Was będzie to śmieszne, ale dzisiaj mam takie troszkę mocniejsze brwi. No jeśli chcę uzyskać taki efekt, to wtedy sięgam za kredki. Kredka, która porwała mnie w styczniu, to jest Makeup Obsession i kredka, która moim zdaniem na lajcie mogłaby leżeć w Sephorze obok jakiegoś Diora czy Urban Decay. Ona jest w ogóle ciężka. To jest w ogóle hit, że jak się ją bierze, to jest takie Uuu, jakby nie ciężka jak kilogram ziemniaków, nie? <laughs> Ale ogólnie czuć ją w ręce, więc to w ogóle bardzo fajnie się tym pracuje. Ma super szczoteczkę, przemiłą końcówkę tutaj. Jak pokazałam Wam ten produkt na Instagramie, to pisaliście mi, że uwielbiacie tę kredkę i się nie dziwię. Bardzo przyjemnie sunie po brwiach. Ja mam odcień brown i mimo, że mogłoby się wydawać, że będzie dla mnie zbyt ciemna, to niewielka ilość produktu wystarczy u mnie, bo potem wyczesuję wszystko i wszystko się pięknie blenduje i wygląda u mnie naprawdę genialnie. Tak samo odcień brown przy mojej karnacji i jakby przy, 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 przy mnie <laughs> wygląda genialnie i uwielbiam. Teraz czas na usta i słuchajcie, może to co powiem też Was zdziwi, ale mm, moim ulubieńcem będą konturówki. Może dla niektórych konturówki to jest jakby basic i używać ich od zawsze, ale ja nigdy nie używałam konturówek. Nie żebym nie miała, ale bardzo rzadko używałam, bo nie widziałam sensu używania konturówek i nie wiem dlaczego sobie to robiłam. Od kiedy w kalendarzu adwentowym znalazłam Pierre René Lipmatic w odcieniu zero osiem i pomalowałam sobie nią usta, to po prostu przepadłam. Ona w ogóle przepięknie wygląda nałożona na całe usta, ale okazało się, że odcień zero osiem to jest mój perfekcyjny odcień na usta i w ogóle robię sobie delikatny obrys. Oczywiście wyjeżdżam poza usta. I na przykład dzisiaj mam na środku tego tint z Benefitu. Wygląda to super naturalnie, super pięknie. Ja jestem zakochana i jakby używam tego non-stop. Czy robię delikatny make-up, czy Mocny make-up, czy make-up na Insta, czy make-up, nie wiem, do sklepu, nieważne. Zakochałam się, przepadłam i osobiście uważam, że każdy powinien spróbować chociaż użyć konturówki chociaż raz. Ja dzięki używaniu konturówki mam bardzo duże usta teraz. <laughs> Wygląda, jakbym sobie zrobiła jakąś e, operację, a nic nie zrobiłam, nic nie wstrzykiwałam. Właśnie jak pierwszy raz sobie tak zrobiłam i poszłam do mamy, to mama mi się spytała, coś robiłaś z ustami? A ja mówię, nie. <laughs> Przy okazji jeszcze konturówki, to obowiązkowo do konturówki błyszczyk, chociaż jest to wersja tylko domowa i no maseczki, więc tak nie za bardzo z błyszczykiem, ale zawsze robię sobie właśnie tą konturówką. Ona w ogóle jest matowa, zastyga i jest bardzo trwała i kiedy tylko gdzieś tam dojadę, czy do domu, czy do znajomych, no to zaraz wyciągam błyszczyk i zmieniamy teraz trochę kategorię produktów i przejdziemy do włosów. Rzadko polecam Wam produkty do włosów, bo no, przyznam się, że nie jestem jakąś zapaloną włosomaniaczką, chociaż staram się być i uczę się cały czas nowych rzeczy. Odkryłam metodę O M O do mycia włosów i dla mnie jakby totalny game changer. Ja, jak widzicie, mam trochę crazy włosy i e, właśnie kiedy zdecydowałam się na takie odważne farbowanie, dużo osób mówiło, że będę miała zniszczone włosy. Moi drodzy, od kiedy je przefarbowałam, e, chyba nie miałam włosów w lepszej kondycji. Oczywiście też z racji tego, że wszyscy tak gadali, to to ja się spierałam, że na pewno nie i mm, zainteresowałam się wtedy tą pielęgnacją. Farbuję włosy już na, takie, na taki ostry kolor już ponad rok i e, dopiero właśnie dwa dni temu, jak byłam u fryzjera, to podcięli mi centymetr z włosów, bo jakby w, w zeszłym roku miałam takie włosy, prawie dwa razy, są dłuższe teraz, ym, wyglądają <laughs> mega. No ale dobra, do brzegu. Słuchajcie, chciałam Wam polecić dwa produkty z jednej firmy. Jeśli śledzicie mnie na Insta, to wiecie, bo pokazywałam Wam te produkty również. W ogóle to wygląda jak moje włosy, ale nieważne. I chodzi mi o markę Only Bio. Swoją drogą uwielbiam Only Bio, uwielbiam ich serię kosmetyków do twarzy. Genialna jest. No ale właśnie jakiś czas temu wypuścili również swoją serię do włosów i zdecydowałam się na odżywkę emolientową i na olejek zabezpieczający końcówki i o mój Boże, to robi mi taką różnicę na włosach. Tą odżywkę stosuję na sam koniec mycia. Najpierw jak myję włosy, nakładam maskę. Obecnie mam jakąś tam chyba z Gliss Kura. Nie jest najlepsza, ale chcę ją wykorzystać, więc najpierw nakładam maskę, myję włosy i już na sam koniec nakładam właśnie to. Widać, jaka jest zmęczona ta butelka, już tam mało jest. Tubka raczej. Nakładam dużo dosyć, <laughs> no ale moje włosy lubią dużo produktów pielęgnacyjnych i właśnie zakupiłam te produkty, bo po koloryzacji na sześć kolorów, no jak widzicie, mam tu sześć kolorów, włosy strasznie zaczęły mi się puszyć i nie wiedziałam od czego, no zaczęłam trochę szukać i wiedziałam, że może to być odżywka. No więc dowiedziałam się, że dobrym pomysłem będzie stosowanie odżywki emolientowej.
A że dużo produktów nie ma napisane, jaką jest odżywką, tu nie mogli y, zrobić tego łatwiej, <laughs> więc kupiłam tą i jestem zakochana. No i dodatkowo stwierdziłam, że wezmę sobie również olejek na końcówki, bo i y, Albert mi mówił i w szkole wizażowej, jak miałam też zajęcia z fryzur, to wykładowca mówił, że olejek jest obowiązkowy i stwierdziłam, kurde, nie mam, no to kupię. I to w ogóle jak to pachnie. Och, jest cudowne. Nakładam po dwie krople na każdą stronę przed suszeniem, jak włosy są jeszcze trochę takie wilgotne. I jak wysuszę, to też po jednej kropli na każdą stronę, więc ja nakładam chyba dosyć sporo tego, ale ja mam dużo włosów i moje włosy ogólnie lubią, jak się je dobrze <laughs> dopieści, więc jestem teraz bardzo zadowolona, nic mi się nie puszy, kolorek jest przepiękny i muszę kupić więcej produktów z tej serii. Wiem, że mają peeling do głowy, inne też e, odżywki oraz jeszcze jest olej, bo chciałabym sobie zolejować włosy, bo dawno tego nie robiłam, więc em, tak. Jak macie coś do polecenia włosowego, fajnego, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Ogólnie miałam Wam tego nie pokazywać, bo mam taką zasadę, że jeśli nie używam czegoś za dwa tygodnie, to nie chcę, żeby znajdowało się w ulubieńcach. Natomiast e, e, mowa jest o rozświetlaczu. Nie wiem, czy Wy widzicie to, co się świeci. I e, tylko tak na szybko, ja go w ogóle nałożyłam pierwszy raz przed nagraniem tego odcinka, ale jakby come on, nie? E, jest to rozświetlacz Cookie z Benefitu. I to, jaki on jest intensywny. Ja na zimę ogólnie jestem dosyć blada, może nie jakoś super bardzo, ale jednak dosyć blada. <laughs> I bardzo często mam tak, że rozświetlacze, które posiadam, są takie bardzo złociste i nie wyglądają na mnie dobrze wtedy. Natomiast ten jest bardzo jasny, ale taki właśnie trochę złoty, jakby był stworzony dla mnie. Tak więc tylko tyle chciałam Wam powiedzieć, że warto się zainteresować, jeśli um, macie może jakiś rabacik albo dostęp do tego produktu, albo moglibyście iść i zobaczyć sobie go w Sephorce. Od pierwszego będzie można to zrobić. Tak więc e, nice. Ja, słuchajcie, nigdy o nim nie słyszałam, to jest hit, dlatego chciałam Wam od razu powiedzieć, żebyście nie musieli czekać do następnego miesiąca, bo na pewno by się pojawił w lutym, więc po co czekać? Na ostatnim miejscu coś super ważnego, przynajmniej dla mnie i ogólnie uważam, że jest to bardzo ważne społecznie i w obecnych czasach i przy tym, co się dzieje, więc w ulubieńcach znajdzie się wywiad Ewy Red Lipstick Monster z Kasią, Kasia co z tym seksem. Słuchajcie, polecam każdemu. Osobiście uważam, że powinien być to obowiązkowy materiał na każdym W D Ż-cie, <laughs> bo no wiadomo, jak jest w szkołach. Chodzi o to, że bardzo podoba mi się to, w jaką stronę idzie nasz polski internet i widać, że potrzebujemy dużo rzeczy się jeszcze nauczyć, dowiedzieć i na całe szczęście są ludzie, którzy mają wiedzę, I potrafią w normalny sposób przekazywać nam tak naprawdę normalne rzeczy. Przerażający jest fakt, że wychodząc ze szkoły, na przykład z liceum, kiedy już jesteśmy pełnoletni, jakąś taką wiedzę z zakresu seksualności i takich spraw jakby nie posiadamy jej, prawda? Albo przekażą nam ją rodzice, a czasami może jej nie przekażą, bo oni też nie potrafią na ten temat rozmawiać, więc takie osoby jak Kasia są e, moim zdaniem niezbędne i bardzo jej dziękuję za to, że jest i że mówi o takich rzeczach, bo to się może wydawać kontrowersyjne i dla pewnie dla wielu ludzi dalej jest. Na całe szczęście jednak ona uważa inaczej i widać, że dużo ludzi też e, to kuma i że dużo ludzi się z tego uczy, więc jakby super. No i oczywiście mega, że Ewa pozwala takim ludziom zabłysnąć i, i że, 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 że dużo więcej ludzi może się o Kasi w ogóle dowiedzieć. Tak więc zostawiam Wam link do tego wywiadu poniżej. Koniecznie wbijajcie na profil Kasi. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o moich ulubieńcach. Dzielcie się również swoimi ulubionymi produktami, fajnymi wywiadami, fajnymi książkami, fajną muzyką, czymkolwiek. Napiszcie, co fajnego w tym miesiącu odkryliście. Ja się dziękuję. Ja się dziękuję. Ja y, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w lutym. Pa!